Cześć, ja jestem Hubert Jakub i to jest już chyba 13 albo 12 odcinek z FIFA Mobile. Jak widzicie, wyszedł nowy event Beckham i patrzcie na to. Jestem już w tym drugim, bo pierwszy cały przeszedłem i odblokowałem Davida Beckhama, który mi dał overall. Który dał mi overall 95, jeszcze dałem go na pierwszą rangę. No, strzelił już z 3 gole. No dobra. I w ogóle jest takie coś nowego w tym Football Phrase. To na samym końcu. Oj, tutaj już nie zawodników, tylko przechodzisz mecze. Przechodzisz mecze i później tutaj jesteś. Ja jestem 70. No jestem tutaj, odblokowuję się, no tutaj już na przykład to jest fajne, bo z pingwin z animacją. No to trzeba mieć 20 koła tych, a ja mam tylko 2000. Myślę, że utrzymam to do końca i będę miał. No, chciałem zagrać w tym mecz. W ogóle tutaj to już są trudne. Można mieć Beckhama tego, co ja odblokowałem, czyli 87, później 95 i na końcu Beckhama 100. Ale Beckhama 100 to chyba nie wiem, czy uda mi się kiedyś odblokować, czy w ogóle uda mi się odblokować tego Beckhama. Ja nie mogę, same poprzeczki. No. A w ogóle 3-0 przegrywam. To jest tak trudno, jeszcze ta drużyna jest 90. Beckham, no. Jak on sfaulował? Ten, co trafił w słupki. A i zamiast Goretzkę to ten. Jest jakiś... A właśnie, przecież mówiłem wam w ostatnim odcinku, że go odblokuję i go odblokowałem. Mam właśnie teraz ma piłkę. Udało mi się. W ogóle ta FIFA Mobile 21 jest ten o wiele łatwiejsza od 20, tak myślę, no bo szybciej odblokowuję tych zawodników, a w 20 to zajęło chyba mi 2 dni jednego zawodnika odebrać. Ech.
No więc ja myślę, że FIFA Mobile 21 jest łatwiejsza. O kurczę. W ogóle Griezmann tam był. Coś pokazywał. A w ogóle jak będziecie słyszeć na każdym odcinku Leona, no to on się zawsze drze, więc no. O! I Calvert-Lewin. W ogóle niedługo odbiorę tego następnego zawodnika 90 i włożę go i będzie w moim składzie, tylko nie wiem za kogo. Pewnie nie da overalla do góry, bo już kiedyś go kupiłem i od razu sprzedałem, bo nie dał overalla do góry. I w ogóle to zgranie miałem mniejsze. A może teraz też sprzedam, będzie mnie stać na jakiegoś zawodnika z tego eventu Beckham. A w ogóle to chyba ten event Beckham to już będzie... O! Rzut wolny i David Beckham. O nie! Ja nie mogę, ja chciałem ten, tak bardziej na bok kamerę zmienić, a on strzelił. Dlaczego? Przecież ja zawsze strzelam z rzutów wolnych. Okej, Beckham. Beckham. No. Będzie trudno strzelić nim gola. Okej, Beckham. Beckham. Dawaj, Beckham. Strzelaj! Jest! W ogóle on też ma cieszynkę Griezmanna. O, teraz widać. Ma cieszynkę Griezmanna. O, i możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba ten event z Beckhamem, bo no i dla mnie jest fajny, bo szybko można zdobyć zawodników. No. Więc Beckham, o nie. Teraz to jest gościu 90, znaczy ta drużyna, już mówiłem na początku, że to jest drużyna 90, więc... Ale na początku te słupki, te poprzeczki same. Zostawcie za to łapkę w górę.
Bo naprawdę, no. Chciałem strzelić gola, ale same słup, poprzeczki. W ogóle jak gram w FIFA i trafię w poprzeczkę, to komentator mówi, że trafiłem w słupek. I mi się myli teraz. No nie, nie ma dogrywki. Jeszcze tutaj są Beckham Ofert, ja już to otworzyłem. To i trafiłem tylko skill boosty. No mogłem zrobić Hernandeza i Ansu Fatiego. Albo Ansu. No dobra, więc na ten odcinek to już będzie na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę. A w ogóle jest Hazard. I pa.